Rolnicy, którzy sprzedali zboże od pierwszego stycznia do ostatniego dnia maja tego roku, mogą składać wnioski o finansową pomoc. Czas na ich złożenie jest bardzo krótki, bo tylko do piątego czerwca. Operatorem programu wsparcia jest Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i właśnie w jej biurach powiatowych wnioski są przyjmowane.
Wnioski należy składać w biurach powiatowych właściwych ze względu na miejsce zamieszkania. Można przesłać za pośrednictwem operatora pocztowego. Zalecamy tutaj przesyłki rejestrowane, czyli listy polecone, bądź za pośrednictwem ePUAP-u, z tym, że tam już no, dokumenty wiadomo, w jaki sposób składać, skanowanie i wysyłanie podpisanych dokumentów za pośrednictwem właśnie już systemu E P U E. Jeżeli chodzi o przyznawanie płatności, no to niezbędnym warunkiem do spełnienia kryteriów do uzyskania tej płatności należy mieć nadany numer ewidencyjny w systemie ewidencji producentów. Należy mieć złożony wniosek na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok o płatności bezpośrednie. No i oczywiście okazać się fakturami z okresu sprzedaży od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego do trzydziestego pierwszego maja. Są to faktury za sprzedaż zbóż pszenicy, pszenżyta, żyta, jęczmienia bądź mieszanek zbożowych i faktury wystawione przez podmioty uprawnione do obrotu zbożami, do przetwórstwa zbóż, do sprzedaży, do skupu i sprzedaży zbóż.
Wysokość stawki płatności uzależniona będzie od terminu, w jakim zboże zostało sprzedane.
Do zbóż sprzedanych w terminie od pierwszego stycznia do dziesiątego marca stawka płatności do pszenicy będzie wynosiła tysiąc osiemdziesiąt złotych do hektara, natomiast do pozostałych gatunków, czyli żyto, jęczmień, pszenżyto bądź mieszanki zbożowe siedemset czterdzieści. Zboża sprzedane od jedenastego marca do trzydziestego pierwszego maja tysiąc sześćset dwadzieścia złotych do pszenicy i tysiąc sto dziesięć złotych do pozostałych gatunków.
Z szacunków wynika, że z terenu województwa świętokrzyskiego do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wpłynie ponad dziesięć tysięcy wniosków. Najwięcej z powiatów jędrzejowski, pińczowski, opatowski i kazimierski. W przyszłym tygodniu biura agencji popracują dłużej.
Biura powiatowe działają sprawnie. Zachęcam rolników do składania wniosków praktycznie codziennie. Nabór trwa do piątego czerwca, czyli jest jeszcze wystarczający czas, żeby wnioski złożyć. One są dosyć proste. Pracownicy świadczą wsparcie na miejscu, więc wnioski przyjmowane są w sposób płynny. Monitorujemy na bieżąco sytuację, więc w razie potrzeby będziemy pracować w wydłużonym dniu. Od poniedziałku będziemy przyjmować wnioski praktycznie do godziny osiemnastej.
Jerzy Strzyż, S T V Info.